Żeby wyznaczyć dziedzinę tej funkcji, rozpatrzymy oddzielnie licznik i mianownik ułamka. Zacznijmy od licznika ułamka. Wiemy, że pod pierwiastkiem nie może stać liczba ujemna, zatem wyrażenie trzy minus wartość bezwzględna z x plus dwa musi być większe bądź równe zero. Nierówność ta jest równoważna nierówności x plus dwa jest mniejsze bądź równe od trzech, z której teraz opuszczamy wartość bezwzględną, otrzymując dwie nierówności połączone spójnikiem logicznym i. Rozwiązujemy te nierówności, otrzymując, że x jest mniejsze bądź równe od jeden i x jest większe bądź równe od minus pięciu, czego częścią wspólną jest oczywiście przedział od minus pięciu do jeden obustronnie domknięty. Skoncentrujmy się teraz na mianowniku naszego ułamka. Wiemy, że nie wolno dzielić przez zero, zatem wyrażenie x razy x plus trzy musi być różne od zera. Tak jak sobie powiedzieliśmy w zadaniu trzecim, iloczyn dwóch czynników jest równy zero wtedy i tylko wtedy, gdy jeden z nich jest równy zero. Zatem w naszym przypadku musimy założyć, że zarówno x jest różny od zera, jak i x plus trzy jest różny od zera, czyli tak naprawdę, że x jest różny od minus trzech. Musimy teraz połączyć wszystkie warunki, które uzyskaliśmy zarówno z rozważenia licznika, jak i mianownika naszego ułamka występującego we wzorze funkcji, w konsekwencji czego otrzymamy ostatecznie dziedzinę, która jest przedziałem wszystkich liczb rzeczywistych od minus pięciu do jeden obustronnie domknięty, z wyrzuceniem minus trójki oraz zera.